Kanye West znów ma wielkie problemy i ponownie został pozwany. Tym razem przez byłego pracownika Donda Academy i dziś przeanalizujemy tą sprawę. Omówimy również sukces albumu We Don't Trust You od Metro Boomin i Future'a, bo panowie zgarnęli kilka rekordów. Dodatkowo J. Cole odpowiedział na zaczepki Kendricka Lamara, a label Opium ponownie zwiększył aktywność. To i wiele więcej w dzisiejszym odcinku, na który serdecznie Was zapraszam. Zaczynamy od kolejnych problemów Kanyego Westa, czyli od pozwu złożonego przez byłego pracownika Donda Academy. Ale na początek opowiem wam, czym jest i czym było Donda Academy. To prywatna szkoła chrześcijańska, której założycielem jest sam raper. Jej założeniem było nowoczesne rozwijanie dzieci i uczenie ich przydatnych rzeczy w świecie post-iPhone'owym. Przynajmniej tak opisywał to Ye, lecz teraz wiemy, że sytuacja w szkole wyglądała trochę inaczej. Nigdy nie dostawaliśmy nagrań z placówki, czy też relacji z tego, jak wygląda tam życie, bo żelaznymi zasadami szkoły jest jej anonimowe położenie, zakaz nagrywania wewnątrz, czy nawet podpisanie umowy o poufności. Mogło się zdawać, że to wszystko wyłącznie po to, by zapewnić dzieciom całkowicie nowy wymiar nauczania. Lecz z tego, co mówi pozew, sytuacja była nieco inna. Trevor Phillips, czyli były pracownik Donda Academy, wytoczył pismo, które obejmowało zarzuty takie jak szkolne więzienie, do którego trafiać miały niesforne dzieciaki, kolejne antysemickie odzywki samego Kanye i propagowanie Hitlera, lepsze traktowanie dla białych pracowników, czy też przywłaszczanie pieniędzy z budżetu szkoły na prywatne wycieczki rapera, takie jak lot do Paryża. Poza tym pan Trevor zdradził, że Ye groził mu pobiciem, a kiedy emocje eskalowały, jednak wycofał się ze swoich słów i uwaga, zatańczył zwycięski taniec Mario Bros. Nie mogę z nim, nie mogę z nim już. W wyniku tych wszystkich zarzutów została wystosowana prośba zadośćuczynienia w wysokości trzydziestu pięciu tysięcy dolarów. Trochę mało. Szkoła w dwa tysiące dwudziestym roku zakończyła swoje działania i miała być wznowiona na rok szkolny dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Lecz jak już wcześniej wspominałem, nie jest łatwo o informacje na ten temat. A więc obecnie jej stan jest nieznany. Lecz jakby sytuacja się zmieniła, pamiętajcie, tradycyjnie zapraszam was na nasze social media, tam zawsze dostajecie wszystko z pierwszej ręki. No i zachęcam również do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Lecimy dalej. Metro i Future znowu to zrobili. Kolejny raz w swoich karierach odnotowali masę rekordów i chorych liczb, którym się przyjrzymy. Na początek kluczowa w przypadku albumów statystyka, czyli ilość sprzedanych kopii w pierwszym tygodniu. We Don't Trust You wyprzedało się w ilości dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy sztuk, co jest najlepszym wynikiem w całej branży muzycznej w tym roku i największym w historii trapu. Do tego dochodzi aż dwieście pięćdziesiąt siedem milionów odtworzeń na samym Spotify po tygodniu od premiery i pierwsze miejsce na liście Billboard sto. W przypadku utworów na płycie to każdy z nich znalazł się na liście stu najgorętszych według Billboard, z czego aż pięć z nich w top dziesięć. Do tego dochodzi masa innych statystyk, które tylko pokazują, jak wielkim sukcesem był ten album. A już następny, zatytułowany We Still Don't Trust You, będzie miał swoją premierę w następny piątek, dwunastego kwietnia. Poza trailerem, który dostaliśmy od Metro, nie wiemy niczego więcej. Z pewnością hype rośnie każdego dnia i myślę, że będziemy świadkami kolejnych rekordów. Dajcie znać, jakie są wasze wrażenia na świeżo po pierwszym z albumów i czego spodziewacie się na drugiej części. Lecimy dalej. Zostając w temacie Metro, nie samymi sukcesami człowiek żyje i w życiu Metro pojawiła się ostatnio również jedna wpadka. Numer telefonu producenta został zhakowany, co spowodowało drobne zawirowanie w kontekście nowych ciuchów, jakie zamówił i jakie rzekomo zamówić miał. Osoba, która była w posiadaniu jego numeru, postanowiła skontaktować się z przedstawicielem Balenciagi, z którym miał wybrać dla siebie nowe itemy i przekierować na swój adres. Po drodze pojawiło się też dużo red flagów, takich jak pytanie o torbę Chanel, co zdaje się być dziwaczne, kiedy rozmawiasz z pracownikiem Balencji. Jak powiedział sam Metro, pomimo tej całej sytuacji, to pytanie mocno go rozbawiło. Całość zamówienia jednak upadła w odróżnieniu od nowej kolekcji Louis V, którą producent osobiście zamówił, lecz po przejęciu jego numeru. Wszystkie itemy warte łącznie kilka dobrych tysięcy dolarów trafiły do hakera. Metro dodał też, że wszystkie żenujące wpisy, jakie pojawiły się w przeciągu ostatnich paru dni na jego Twitterze, to czyjaś robota. No ciekawe, ciekawe. Już nieraz były takie sytuacje, że raperzy tłumaczyli się ze swoich głupich wpisów, hakerstwem i tak dalej. Ale no zobaczymy, zobaczymy. Lecimy dalej. Metro w porównaniu do twojego kolegi z klasy nie znalazł się na liście konsumentów PandaBuy. Jak już dobrze wiecie, wyciekła ogólnoświatowa baza danych klientów sklepu PandaBuy, za pośrednictwem którego jesteście w stanie kupić po absurdalnie niskich cenach repliki produktów nawet najdroższych domów mody. Jeśli kiedyś szliście ulicami i złapały was lekkie kompleksy, albo przeglądając Insta myśleliście, że każdy jest jakoś podejrzanie drogo ubrany, to może ten wyciek danych lekko was uspokoi. Minusem tego wszystkiego jest jednak z pewnością całkowity dostęp do danych osobowych, nie tylko imiona i nazwiska, ale i numery telefonów i adresy zamieszkania, co zapowiada całą masę pozwów dla właścicieli sklepu. Nie wspieramy szkalowania konsumentów ani rozsyłania cudzych adresów, czy tym bardziej nachodzenia, że ktoś postanowił zrobić tam zakupy. Miejcie swoją głowę i pamiętajcie, że karma zawsze wraca, ta zła, jak i ta dobra. W listopadzie ubiegłego roku Trippie Redd za pośrednictwem social mediów pochwalił się, że został ojcem, a dziecko zostało nazwane tak jak jego późniejszy album, czyli Saint Michael. Niestety, jak zdradził on w najnowszym odcinku na kanale D D G, po wykonaniu testów na D N A nie jest jednak ojcem. Zdradził, że początkowo nie miał w planach wykonania takiego testu, ale doradziła mu to jego mama i jak się okazało, miała dobre przeczucie. Trippie, spytany o to, jak się z tym czuje, odpowiedział, że sprowadziło to sporo zła do jego życia. Nie mógł grać koncertów, jechać w trasę i wykonywać swoje rutyny, bo jego myśli były gdzieś zupełnie indziej. Spędzał ze swoim niedoszłym synem mnóstwo czasu, kupował dla niego pełno ciuchów i dbał jak o swoje własne. Jednak jak sam powiedział, wszystko ma swój powód i tak też jest tym razem. Lecimy do następnego newsa.
Swoją aktywność zwiększyli w ostatnim czasie jeszcze bardziej członkowie labelu Opium. Ken Carson zapowiedział nowy singiel pod tytułem Overseas, a wszyscy fani już go dobrze znają za sprawą snippetu, który w środowisku cieszył się sporym zainteresowaniem. Poza tym Ken spotkał się z N B A Youngboyem na jego górze w Utah, gdzie nagrywali wspólny klip do nadchodzącego tracku. A tak raczej sugerują materiały, które znajdziecie pod tym postem na naszym Instagramie Trapownia. Z kolei Destroy Lonely wydał w ten piątek gościnkę u Quavo na utworze Potato Loaded, do którego dostaliśmy również teledysk i znajdziecie go na kanale byłego członka Migos. Carti za to kontynuuje swój marsz fitów i tym razem pojawił się na zapowiadanym przez nas wcześniej utworze Camili Cabello pod tytułem I Love It. Na takim bicie jeszcze Cartiera nie słyszeliśmy, a track pomimo tego, że podzielił ludzi, na ogół przyjął się bardzo dobrze. Mi osobiście siadł dopiero za którymś razem, dlatego jeżeli jeszcze nie jesteście przekonani, przesłuchajcie może parę razy więcej, może wejdzie. Domykając wątek Opium, można jeszcze pokazać nowy sprzęt do grania Kena Carsona, czyli Xbox w wersji Chaos, który został wyprodukowany w nakładzie jedynie pięćdziesięciu sztuk. Na koniec świeża wisienka na torcie, czyli odpowiedź J. Cole'a w stronę Kendricka Lamara i nieco mniejsza zaczepka w kierunku Future'a. W poprzednim odcinku przedstawiliśmy wam, jak bardzo osaczony został Drake, lecz ten póki co bardzo biernie podchodzi do tematu. Rękawic całe szczęście podjął się J. Cole, który bez zapowiedzi wydał w piątkową noc nowy album pod tytułem Might Delete Later. Tym samym na ostatnim utworze płyty Seven Minute Drill poświęcił kilka wersów na Kendricka. Ale nie było to jednak coś, co absolutnie wznieciłoby ogień. Cole stwierdził, że To Pimp a Butterfly to nudny album, który ludzie o dziwo nahypowali. Z kolei najnowszy album Kendricka, czyli mister Morale and the Big Steppers, które zdobyło Grammy, to tragiczny projekt. To raczej zarzuty z kategorii tych delikatnych i mających na celu sprowokować przeciwnika. J. Cole to dobry pisarz i chyba wszyscy wiemy, że nie odpalił tutaj swojego pełnego potencjału. Jednak te wersy wprowadziły z pewnością pikanterii do beefu i nadały nadzieję na kolejną odpowiedź. Poza tym rzucił w stronę Future'a wersy, którymi określił go jako rapera wypalającego się i zaliczającego zjazd muzyczny. Ten wers również brzmi jak prowokacja i lekkie uszczypnięcie Pluto. A jego odpowiedź może usłyszymy już w najbliższy piątek przy okazji wydania We Still Don't Trust You. Warto dodać i pamiętać, że piątkowy album Cole'a nie jest długo zapowiadanym The Fall Off i prawdopodobnie większe naboje trzyma na tą premierę, która w związku z obecnymi konfliktami zapowiada się jeszcze ciekawiej niż kiedykolwiek. Teraz pozostało nam jedynie czekać na rozwinięcie akcji. Może będzie jakaś odpowiedź Drake'a, a może Future'a? Jeśli chcecie wiedzieć o tym pierwsi, pamiętajcie, aby zaobserwować nasze profile na Instagramie i Twitterze, gdzie trzymamy zawsze rękę na pulsie i momentalnie dajemy wam update'y na temat wydarzeń ze świata zagranicznej muzyki.